Cześć, siemanko, z tej strony NΙKOM i dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić baner na telefonie. Tutaj macie ostatnich trzech subskrybentów. Jeżeli chcecie się, się tam znaleźć, to zostawcie suba. A my zaczynamy.
But I, I don't care, 'cause I know it's so rare.
No i tak, yy, pierwsze co robimy, no to piszemy sobie dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, oczywiście to są wymiary, na czterysta trzydzieści dwa. Mamy taki prostokąt, ja wam pokażę, jak zrobić bardzo fajny baner. Yy, I wy będziecie mieli do pobrania, link w opisie będzie do pobrania takiej obramówki, ja sobie zrobię ją. O. Wy będziecie mieli już ją. Yy, wiecie co? Na razie sobie pomniejszę, zrobię tą ramówkę. Yy, tak pomniejszę sobie to kółko. Yy, teraz sobie zrobię. No. I zobaczcie. Biorę sobie tak, wy nie róbcie na razie tego. Wiadomo, wiadomo. Przecież. Yy, i mamy takie kółko yy, białe. Więc musicie sobie wkleić to kółko po prostu gdzieś na taką wysokość. Najlepiej, żeby to sobie wyśrodkować gdzieś tutaj. Zobaczycie, e, bierzemy sobie Select Pixels, bierzemy gradiencik. Ja zrobię sobie taki, wy możecie inny. Yy, bierzemy sobie Drop Shadow, yy, Distance, yy, Blura sobie usuwamy i dajemy sobie taki ciemniejszy kolor, no wiecie, o co mi chodzi. Daję sobie glowa, taki fajny. Yy, I dodaję sobie na przykład siebie. Siebie albo jakiegoś piłkarza, jakąś postać, jeżeli chcecie. Ym, ja dodam sobie chyba tą. No. Yy, dobra. I tak będzie spoko. I co teraz robimy? Bierzemy sobie gumeczkę, gumeczkę i zmazujemy. Yy, wezmę sobie trochę większą. O, i robimy to, co ja. I mamy takie coś. E, ja wam dam wszystkie w ogóle rzeczy w opisie e, do pobrania, żebyście mieli sobie. E, ja skorzystam sobie z G F X Packa, bodajże to był Oskiego, tak, Oskiego to jest G F X Pack. E, nie status, tylko Shapes. Gdzie są shapes? Yeah. Ja sobie biorę takie kółko. Y, widzieliście te, taki baner już na moim kanale. Mi się osobiście podoba, nie wiem jak wam, to zależy od was, yy, bo macie tutaj ankietę, w sumie na końcu będziecie mieli, jak zobaczycie cały baner, czy wam się podoba. Jeżeli wam się nie podoba, a będzie yy, dużo łapek w górę, to zrobię kolejny poradnik, żebyście po prostu mieli jakiś inny.
Okej, super. Super. I to tak wygląda właśnie na razie. Teraz bierzemy sobie empty layer, bierzemy, zaznaczamy całe, całe i bierzemy sobie fill. I mamy takie coś super, nie? Nie, tylko to widać. Tutaj trochę trzeba coś zrobić z tym. I znaczy, jeżeli wy inaczej to zrobiliście, nie zrobiliście przede mną glowa, no to u was tego nie będzie widać. Yy, możemy zrobić, yy, jeżeli zrobiliście tak jak ja, to możecie zrobić empty layer i zrobić takie coś. Trochę damy czarnego. Tak. I damy sobie postać naszą.
Teraz bierzecie sobie
Bierzemy curves, bierzemy tak. Tak, żeby było jasno, wiadomo. Wiadomo jak inaczej. Dobra. Bierzemy sobie glowa. I mamy takie coś. Mamy takie coś. Yy, pewnie zapytacie się, a gdzie my mamy dać, kurde, napis? Takie coś, nie? Yy, to bierzemy sobie napis. Oczywiście tutaj mój, gdzie mój napis tutaj. I możecie sobie dać w sumie we wszystkich yy, tak jakby miejscach. Tutaj możecie sobie zrobić warpa i dać. I szczerze mówiąc, ja tak zrobię. Możecie sobie dać, że za tym i w ogóle takie coś. Y, ja sobie zrobię osobiście tak, bo mi się podoba. Wy jak chcecie, zróbcie. Wiadomo. Tak. I zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ojejku. Zróbmy takie coś. To jest spoko. Bierzemy sobie Select Pixels. Bierzemy sobie oczywiście nasz jakiś kolorek tam. Okej, yy, takie coś mamy. Bierzemy sobie Fill and Stroke. Ja sobie wezmę tym razem. Kurde, trochę jest takie za duże, za, za grube, ale dobra, bierzemy sobie Linear Dodge, bierzemy Gaussian Blur i robimy takie coś. Yy, bierzemy tak, no i bierzemy, yy, oczywiście bierzemy ekstrakt, bo jak inaczej, yy, i łączymy to wszystko. Teraz, o kurde, jak <laughs> co się stało? X D. Yy, dobra, bierzemy sobie na cztery oczywiście yy, drop shadow i teraz bierzemy sobie tak glowa. Yy, i mamy napis.
Taki troszkę krzywy mi wyszedł. Nie wiem, mi się tak wydaje chyba. Jak coś te piksele, co widzicie, no to nich nie będzie, więc nie martwcie się. Ym, tak, ja dodam sobie takie coś. O tak. Ym, jak chcecie, to możecie też sobie dodać. No. I bierzemy sobie oczywiście obramówkę. Takie coś. I to w sumie spoko wygląda. Fajnie, mi się podoba. No. Yy, możemy sobie dodać jakieś kurde kwiatuszki w ogóle. Możemy sobie dodać social media. Ja nie będę tego dodawać raczej. Wiecie dlaczego? Bo no bo kurde, yy, chyba umiecie, nie? Ale yy, pokażę wam, jak to by było. Yy, na przykład, kurde, gdzie ja mam tutaj jakiś mój social media, jakieś moje. Jakieś moje social media. Nie widzę. Ale dobra, jak mamy na przykład jakieś kurde Szymon Oficjal, to yy, taki gościu chciał ode mnie banera, to robicie takie coś, nie? Tutaj już nie musicie aż tak się wysilać, bo możecie zwykły gradiencik dać. Yy, tak. Dajemy sobie to na przykład bardziej na dół, trochę zmniejszamy. O tak. I dajemy sobie taki ikonkę, wiecie. Możemy sobie tu pokombinować jeszcze. Jeżeli Wam się podoba taki baner, to, to macie tutaj ankietkę. Możecie zagłosować. Jeżeli w większości nie będzie się podobał, w sumie dwadzieścia pięć lajków będzie następny odcinek. Oczywiście z baneru, ponieważ nie każdemu musi się podobać, a chcę zrobić, żeby każdy sobie wybrał jakiś poradnik, jak zrobić baner taki, więc no. Ja będę się z Wami żegnać, więc co? Do zobaczenia, cześć. Do zobaczenia do następnego odcinka.